Z księdzem Tischnerem i z profesorem Woleńskim odbyliśmy w latach 90. trzy wspaniałe dysputy, oczywiście wspaniałe ze względu na właśnie dwóch profesorów. Odbywało się to wszystko w klasztorze Dominikanów, w refektarzu. Były to dysputy wzorowane na takie dysputy z okresu renesansu, a nawet może średniowiecza, gdzie ja byłam moderatorem, a panowie, ksiądz i profesor Woleński, mieli odmienne zdania i przez 2-3 godziny żeśmy na ten temat dyskutowali. A tematem była arystotelesowska triada, czyli pierwsza dysputa była o prawdzie, druga o dobru, a trzecia o pięknie. Księdza Józefa znałam od czasu Solidarności, kiedy był naszym kapelanem, na zjeździe wygłaszał wspaniałe, cudowne, mądre homilie, ale tak właśnie zbliżyliśmy się z okazji tych dysput filozoficznych, które prowadziliśmy wspólnie z Woleńskim w Krakowie. Był nie tylko człowiekiem niezwykłej mądrości i wiedzy, niesłychanie dowcipnym, czarującym, wesołym. I zawsze po tych dysputach ówczesny konsul austriacki, który był też takim współorganizatorem, zapraszał nas do siebie, całą gromadę, ale oczywiście przede wszystkim głównych bohaterów, na kolację. I podczas tych kolacji po prostu myśmy się pokładali ze śmiechu, bo te cudowne esprit księdza Józefa, który nie tylko opowiadał wspaniałe anegdoty, z których słynął, ale również puentował nasze dyskusje, nasze rozmowy. No, miał tak cudowne poczucie humoru, ale jednocześnie ciepło. Nie było w tym żadnej, nawet jeśli były to ostre riposty, nigdy nie było w tym złośliwości, nigdy nie było w tym jadu, tylko przeciwnie, mądrość, dobrość i oczywiście pewna taka uszczypliwość, ale nigdy nie skierowana przeciwko człowiekowi, tylko raczej po to, żeby pewną sytuację zrozumieć, czy zakończyć dowcipnie, czy mądrze. Była to wielka, wielka frajda i wspominam to jako jeden z bardziej uroczych, mądrych i dobrych epizodów w moim życiu.